Jesteśmy w Centrum Historii Zajezdnia na wystawie Odra most, Odra granica. Przedstawiamy Państwu najciekawsze eksponaty.
Odra odgrywa istotną rolę w historii Wrocławia. Widzimy to doskonale na dwóch najstarszych planach Wrocławia. Plan Wejnerów z 1562 roku ukazuje miasto z lotu ptaka i widzimy Odrę, która płynie od północy miasta, ale także zapewnia temu miastu bezpieczeństwo przez wykopaną fosę. Jest to plan niezwykle ważny dla historii miasta, bo pokazuje także takie obiekty, które nawet w momencie jego powstania już nie istniały, jak opactwo ołbińskie, jedno z największych romańskich opactw w Polsce. Drugi plan, plan perspektywiczny, pokazuje już Wrocław także z lotu ptaka, ale także z pewnej perspektywy, czyli widzimy obiekty w układzie 3D. Można analizować także ich wygląd architektoniczny. Jest on także niezwykle ważny, bo został wydany w takim bardzo znanym wydawnictwie Civitates Orbis Terrarum Georga Brauna i nawiązuje do planu Wrocławia, który nie zachował się do naszych czasów z 1578 roku. I także na tym planie widzimy wielką Odrę, która jest osią dla tego miasta, jest jakimś takim kołem rozwojowym, ale jednocześnie zapewnia temu miastu bezpieczeństwo. W przypadku tego obiektu, ten obiekt nie zachował się już do naszych czasów. Istnieje jedynie jego kopia. I stąd prezentujemy też tutaj go w wersji digitalnej. Natomiast w przypadku planu Hogenberga to jest plan ciekawy, bo to jest też pierwsze tego typu ujęcie Wrocławia, więc my możemy zobaczyć sobie, jak z lotu ptaka Wrocław wyglądał w drugiej połowie XVI wieku. Jeśli zobaczymy na urbanistykę miasta, no to ta urbanistyka zgadza się z tym, co dzisiaj widzimy, chodząc po Starym Mieście. Oczywiście w wyniku wojen, które przez Wrocław się przetaczały, to konkretne obiekty wyglądają dzisiaj inaczej, ale charakterystyczne zabytki Starego Miasta na obu tych planach możemy odnaleźć.